Witam tutaj wszystkich serdecznie zgromadzonych gości. Tutaj wam pokażę <clears throat> zestaw dla gracza. I tak, tu mamy dwa monitorki od Samsunga. E, tutaj mamy sam, samą naszą maszynę. I teraz tak, to jest komputer, e, znaczy maszyna Giga Sound Blast. I teraz tak, ja wam pokażę, na czym polega cała ta machina czasu, nie? Teraz tak, od tego zaczniemy. To jest, chcecie pograć w jakieś wyścigi czy coś, nie? To tu macie kierownicę zdalnie sterowaną, możecie sobie śmigać. Elegancko chodzi, wiecie, nie, nie zacina się nic. Yy, I teraz tak, tutaj jak chcecie pograć w fifkę, nie? Czy P S A, to klikacie Football Mode, żeby tam, wiecie, sobie pograć. Yy, C D, Bluetooth, tu się podłącza mikrofon i tak dalej, to tam nieważne. Tutaj ten kwadrat służy do pauzowania gry, znaczy do wyłą-, wyłączania gry. Tutaj, żeby jak, jak chce się cofnąć grę, ten guzik. E, tutaj jak chcecie wyświetlać, e, obraz na telewizorze, tu nie wiem czemu tu jest sound napisane, wyjebać to. E, tu jest tak, preset E Q, to jest zapewne equalizer do, e, z-, zwiększania i zwiększa-, zwiększania, kurwa mać, zwiększania i zmniejszania prędkości albo biegów w FIFA na przykład, a prędkości wiecie w samochodach. E, tutaj mamy miejsca, żeby podłączyć dwa pady. E, tutaj jak chcemy ilość graczy zmienić, to klikacie U S B jeden, U S B dwa. Tutaj jak chcecie włączyć te pady, to, to będzie rzecz, którą na koniec się zajmiemy. Teraz tak, tu, że jak chcecie sobie swoją, swój własny ten equalizer cały, czyli wiecie, prędkość, jaką tam sobie dostosujecie, nie? Tu macie autozmiany zawodnika w FIFA, nie? Tu jak chcecie, y, przewinąć grę do przodu, tutaj żeby grę zatrzymać. E, tutaj jest guzik do włączania i włączania maszyny. Tutaj jest, żeby, em, nie wiem, no, zapomniałem. Już dawno nie grałem na tej maszynie. Tu jest, żeby, e, auto zmienić. To jest aux, nie? Na aukcję, żeby wejść i sobie kupić. E, tutaj mamy, żeby od, e, ten włączyć jakiś guzik zatwierdzający i tak dalej, żeby to wtedy się naciska, nie? I to wtedy działa. No disc, bo ja tu żadnej gry nie włożyłem jeszcze, nie? E, teraz tak. Przyszedł czas na to i ten... Mm, to jest najlepsza rzecz w tej maszynie, w ogóle polecam to kupić. dziesięć na dziesięć. Tu mamy taki zajebisty stojak na picie. Tu możemy wsadzić, ja wam pokażę. O, jednak nie pokażę, bo nie mam aktualnie żadnej wody. E, mogę wam takie coś tutaj postawić. Cyk, żywiec zdrój. Bardzo stabilne, nie łamie się nic. Pali za pierwszym. No i teraz tak, monitory mają po sześćdziesiąt tysięcy gigaherców. Ten ma sześćdziesiąt tysięcy gigaherców. Ten ma trzydzieści tysięcy gigaherców. Ten jest trochę lepszy. Tutaj, y, dwa projektory, jeden i drugi projektor. Yy, Nie, tutaj są projektory, a tu, tutaj są kamerki. No a tu, tu to w ogóle główny obraz się wyświetla na tej siatce. I tutaj jest tak samo. Yy, główny obraz, dwie kamerki, no i projektory. Tam mamy jakieś kable, ja ich nie dotykam, bo prąd jebnie, tam izolacja jest. Dobra, ja to zamknę, bo picia nie piję żadnego. No i tak, tak to się nazywa Gigasound yy, Main Hi-Fi Component Audio System yy, Giga Sound Blast. Bardzo dobry sprzęcik, żeby sobie popykać w jakieś fajne gierki. Tu kierownicę macie, tak o, sobie jedziecie, tak o. Jedziesz, jedziesz. I tutaj macie presę i a potem user i
O, o tym powiedz.
a tutaj jeszcze macie, żeby sprawdzić, co tam macie na tym, na tym, tak, możecie tutaj grać w gry takie jak, e, poczekajcie, tak, poczekajcie, nie, to nie, nie o to chodzi.
Numer, numerki, zobaczcie tutaj. Grę o nazwie numerki. Eee, dy, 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 dy.
Tutaj macie takie coś jak no disc, ale gry, czekajcie, pod którym to było? E, Tu jest gra T V S A U, to jest anime. E, I tutaj widzicie, macie takie coś jak płaski, ręcz kolumbijski, reggae, salsa, możecie se tańczyć, regat, folklor, party, czyli że możecie z kimś grać party, zrobić pokój taki, pop to jest, że Alcatel One Touch Pop C siedem, Serch, jak chcecie, tam wyświetlało się, zobaczcie, Serch, tutaj było gdzieś jazz, classic, elektro, tu że napieprzecie w ludzi tymi kablami podło-, podłączonymi do prądu. No i tak, i tu ogólnie są numerki, możecie w Sudoku se pograć czy coś. No i to by było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie mojego pierdolenia. Do widzenia.